Hej, hej ty!
Jestem stary łom, a sprzedam ci coś misternego.
O, to ja poproszę kilo cukru.
Coś misternego, no kilo cukru nie jest misterne.
Ale ja potrzebuję kilo cukru. Nie potrzebuję niczego misternego.
No, nawet takich świecidełek?
O, a nie, takie świecidełka to by akurat mi się przydały.
No, no i bardzo dobrze, pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych? Ale ja mam tylko dwa.
No, to też może być.
Ale zaraz, bo ja nie będę potem miał na cukier.
No to pójdziesz do tej pani od cukru i jej sprzedasz za pięćdziesiąt złotych.
Tak się da?
No tak, ja tak codziennie robię.
Dzień dobry, czym mogę służyć? Dzień dobry, poproszę kilo cukru. Jakie ładne. Ja dam za to stówkę. Dwa złote wystarczą. Ale to jest takie ładne. A mogę poprosić o dwa złote? Hmm. No dobra, dam dwieście. Proszę pani, kilo cukru kosztuje złoty siedemdziesiąt, tak? No to ja chciałem jeszcze gumę kulkę, to da pani dwa złote. Hmm. No dobra, dam dziesięć gum kulek, dwa tysiące złotych i działkę w Wielopolu. A ta działka to duża? O panie, jaka piękna działka. No to mój stryj tam konie gonił po pastwiskach, biegaliśmy tam wtedy. E, piękne lata młodości, ale wuja już nie ma między nami, ja, ja jestem stara. Czy pani to nie jest czasem ta sama, co przed chwilą sprzedała mi te świecidełka? Co? Skąd? Skąd ty się dowiedziałeś? Jak? Przecież ja mam twarz mogę zmieniać. Przecież wyglądam... Jak ty się dowiedziałaś? A, bo ma pani podobnie głupie poczucie humoru. Ech, no właśnie, no, no, no po wszystkim zawsze, zawsze to samo. No dobra, okej, okej. Słuchaj, sprawa wygląda tak. Tu jest jabłko. To znaczy to w sumie nie jest jabłko, to jest pastylka, bo to już jest nowoczesna bajka. I co, no jakby, no kawa na ławę, no musisz po prostu ją połknąć, bo ktoś na ciebie rzucił urok. Yy. Mm, a jakiego to jest smaku? A, no to poczekaj, ja spróbuję. Mm, mm, takie... Mm, Takie porzeczkowo malinowe z taką um, nutką francuski, taki słony karmel z Francji na bulwarze. A dobra, już połknęłam, nie wiem teraz. No i patrz, i znowu zjebałam. Bo to była tak naprawdę tabletka śmierci.
I co? Tym se małą herbatę posłodzisz? Nie wiem, to no, no może przynajmniej mniej kalorii ma czy coś.